Hej, hej, z tej strony Zucha i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Od razu zanim przejdę do tego, o czym jest ten odcinek i dlaczego, to chciałabym ponarzekać na światło. Niestety jest godzina 11, jest tak okropne światło, że musiałam sobie zapalić lampkę. I ta lampka, nie wiem dlaczego, ale świeci mi na żółto, pomimo że ona jest dość chłodna normalnie i zastanawiam się, od czego to zależy i dlaczego akurat tak świeci. Czy ktoś zmienił żarówkę i o tym nie wiedziałam. No i nic, trudno, więc musicie przetrwać w takim świetle, z takim cieniem mnie z tyłu. No i przejdźmy do tego, na czym ten odcinek ma polegać. Otóż wzorowałam się tutaj na Nikoli z kanału Dr. Book, która nagrała taki TBR na 2022 rok, czyli losowany TBR. I ona tam losowała sobie kilka książek, które ma przeczytać w tym roku. Ja stwierdziłam, że ten pomysł jest super. Mi się ogólnie takie rzeczy bardzo podobają. Kiedy ja nie wiem, co mi się trafi, to jest takie dość ekscytujące. Więc stwierdziłam, że zrobię takie coś tylko, że na miesiąc. Wylosuję sobie 5 karteczek z książek, które mam na półce, bo wypisałam sobie tutaj wszystkie książki, które mam na półce, oprócz trzech, ale to zaraz do tego przejdę dlaczego. I wylosuję z tych karteczek 5 książek, które postaram się przeczytać w lutym, ewentualnie przynajmniej połowę, czyli jak 5, no to będzie tak z 2, 3, to zależy od tego, jaki to będzie mój miesiąc pod względem czytelniczym, ale ogólnie ja raczej bym wolała się postarać przeczytać je wszystkie. No i tak, od razu mówię, że jeśli jest seria jakaś, którą mam na półce, na przykład tak jak Wiedźmin, mam 3 tomy Wiedźmina na półce, to dam tutaj tylko tą część drugą, którą będę czytać. Więc nie dawałam wszystkich części, bo jeśli by mi się trafiła na przykład czwarta, bym musiała przeczytać wszystkie 3, a ja nie potrafię czytać tak serii, że jedna część po drugiej, więc stwierdziłam, że no to jest bez sensu, więc dałam tylko drugą część. Nie dałam też 3 książek, nie dałam Zdradzieckiej Królowej, bo aktualnie ją czytam i myślę, że mi się raczej powinno udać przeczytać ją do końca tego tygodnia. Więc też jest w styczniu, bo dzisiaj jest piątek, ostatni piątek stycznia. Po drugie, 1000 pocałunków, ponieważ bardzo mało mi zostało, <laughs> jest bardzo, bardzo mało mi zostało tego 1000 pocałunków i stwierdziłam, że może a nuż mi się uda przeczytać to do końca też tego miesiąca. I nie dałam Psiego najlepszego, ponieważ to czytam razem z moim chłopakiem i po prostu nie widzę sensu dawać to sobie na TBR, bo jakby to nie jest no, ode mnie zbyt niezależne, bo czytamy to we dwoje, tak? Więc to tyle <laughs> z takich ogłoszeń. Teraz przyszedł czas na wylosowanie i powiem Wam szczerze, że trochę się stresuję, że wyjdą mi lektury. W sensie, no chciałabym, żeby choć jedna na przykład wyszła, tak? A nie kiedy wyjdą mi wszystkie, bo to by było po prostu straszne.
Okropieństwo, bo dam tutaj trzy lektury. Wesele, które mam zaległe, więc muszę je sobie przeczytać. Proces i dałam jeszcze, co ja dałam? Ferdydurkę, które też muszę przeczytać. Więc dam trzy lektury, chyba że dam więcej, ale zapomniałam o tej czwartej. No dobra, ale przechodźmy do losowania. O kurde, no już mi kartki upadły. Dobra, podniosłam. Nieważne, losujemy. Nie wiem. Co to jest? Baśniobór, tom czwarty. No dobra. <laughs> Nie wiem, czy pokazywać Wam kartki, bo nie wiem, czy widać. Ale to za chwilę i tak Wam pokażę książki, bo sobie przyniosę z mojej półki i Wam pokażę je tak w formie fizycznej. No dobra, zaczęliśmy z grubej rury, tego to się nie spodziewałam. Udręka, wow, kolejna gruba rura, no trudno. Dobra, to i tak Wam zaraz książki przyniosę. Udręki to się tutaj... Ja udrękę to w ogóle chciałam zrobić DNF. Ale stwierdziłam, że jeśli nie wylosuję tego tutaj, to ja je zrobię DNF, ale jeśli tutaj wylosuję, to sobie przeczytam. Postaram się przeczytać. Więc wow. Simon Peppercorn? Serio? Tutaj macie Simona Peppercorna. No, zaczyna się dość słabo, w sensie jak na razie trafiłam trzy książki, na które mam najmniejszą ochotę i najmniej bym chciała przeczytać, więc no liczę na te trzy, na te dwie ostatnie. Siostra Słońca. No, po prostu... Dobra, ostatnia i tyle. Ja nie wiem, na co ja się pisałam, naprawdę. Ja liczyłam, że trafi mi się... Dobra, co tam? Liczyłam na Norę Wilk na przykład, na Wiedźmina, a no trudno. Chłopak, który wiedział o mnie wszystko. Więc zaraz przyniosę te książki i Wam je pokażę. Zacznijmy więc od Baśnioboru, tom czwarty, który mi się trafił. Powiem wam szczerze, że ja tę książkę zaczęłam, jestem na 142 stronie i od 2 miesięcy nie ruszyłam w ogóle. Nie mam w ogóle ochoty na ten Baśniobór i szczerze powiedziawszy, z jednej strony się cieszę, że go trafiłam, bo to będzie jakiś taki kop motywacyjny, żeby ją przeczytać, ale z drugiej Liczyłam na coś innego, naprawdę na te wszystkie książki tych się najmniej spodziewałam, bo one są takie, że mogą w sumie jeszcze postać na mojej półce albo w ogóle <laughs> mnie do nich nie ciągnie, a tutaj no je wszystkie trafiłam, więc Baśniobór tom czwarty będzie czytany, aczkolwiek dalej mam dość, no nie wiem, mam nadzieję, że ten tom akurat mnie zaskoczy czymś i będzie mi się bardzo podobał. No ale jak na razie nie mam zbytnio ochoty na niego, ale postaram się akurat go w tym miesiącu przeczytać, bo to będzie jakiś taki, zdecydowanie to będzie jakaś taka motywacja, żeby akurat się za niego tym razem zabrać. No kolejną książką była Udręka i powiem Wam szczerze, że Udręki się tutaj w ogóle nie spodziewałam, bo ja sobie obiecałam, że jeśli ja jej tutaj nie trafię w tym TBR-ze, to ja zrobię na nim po prostu DNF, bo ja nie mam w ogóle na nią ochotę i nie wiem, czy jest sens się zmuszać ją czytać. Natomiast, że ją tutaj wylosowałam, to obiecałam sobie, że jak już tak los będzie chciał, to ja postaram się ją dokończyć. I może jakoś z tego wyjdę i będzie mi się jednak może na końcu podobać. No ale <laughs> no cóż, nie spodziewałam się jej po prostu. Ale zamierzam czytać w takim razie, jak już trafiła na ten TBR. Kolejną książką jest Simon Peppercorn i powiem Wam szczerze, że to jest kolejna książka, której się tutaj nie spodziewałam, bo jest to jedna z książek, na które w ogóle nie mam ochoty. W sensie, ja przeczytałam dopiero 46 stron, ale były one tak bardzo chaotyczne i tak wiele rzeczy się działo, że ja po prostu sobie na razie tę książkę odłożyłam i myślałam, że po prostu do niej wrócę za jakiś czas, za jakiś miesiąc, dwa, kiedy będę mieć ochotę na coś takiego. Chociaż no nigdy nie mam ochoty na coś takiego, no ale załóżmy. A to jednak skoro już trafiłam, to w lutym to będę to czytać i postaram się to jakby dokończyć do końca lutego, więc no nic, no. <laughs> Trafiłam to trafiłam, będzie czytane. Kolejna książka to jest po prostu cegiełka, naprawdę. Jest to Siostra Słońca z serii Siedem Sióstr i to jest siódmy tom. Ja pierwszego nie czytałam, to jest chyba siódmy albo szósty tom, nie jestem pewna. Ja pierwszego nie czytałam, ja drugiego nie czytałam i no Ja nie czytałam tak naprawdę nic z tej serii. Słyszałam niby, że można czytać tę serię w... No nie tak, że 1, 2, 3, tylko można jakby tak... Nie można tak czytać na wyrywki, ale nie wykluczam, że ja zamiast Siostry Słońca przeczytam w tym miesiącu pierwszy tom. Więc jeśli przeczytam pierwszy tom, bo wiadomo, ja pierwszego tomu nie mam na półce, ale wiem, że jest w bibliotece. Więc jeśli już miałabym czytać tą książkę, to raczej bym przeczytała pierwszy tom zamiast niej. Dlatego jeśli w podsumowaniu zobaczycie pierwszy tom, to ja sobie zaliczę to <laughs> jako przeczytane, no bo przeczytam pierwszy tom, tylko tak po prostu. Nie wiem, czy to, co powiedziałam, nie było zbyt chaotyczne. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I ostatnią książką jest to Chłopak, który wiedział o mnie wszystko. I powiem wam szczerze, że pomimo wszystko jestem z niej najbardziej zadowolona w tym TBR-ze, bo jest to coś lekkiego, jest to jakiś wątek romantyczny, więc mam nadzieję, że akurat mi się spodoba ta książka. Chociaż słyszałam o tej autorce bardzo dużo. Ja czytałam Chłopak, który zakradał mi się przez okno i ona mi się nawet bardzo podobała, ale ja byłam wtedy dość mała, więc wiecie. Nie wszyscy chwalą tę autorkę. Ja będę miała na pewno okazję się przekonać w tym miesiącu. Więc co ja mogę tutaj więcej o tej książce powiedzieć? Po prostu będę czytać. No i tak, podsumowując już ten odcinek, powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, naprawdę się nie spodziewałam tych 5 książek, które wylosowałam. O, może stanę tak trochę. Bo zdecydowanie na nie mam najmniejszą ochotę i wolałabym o wiele trafić na przykład Heksalogię o Dorze Wilk, Wiedźmina, czy inne typu książki, bo no z nimi jakby bardziej mi jest po drodze w tym aktualnym momencie. No ale trudno, trafiłam te 5, na które najprawdopodobniej bym się nigdy nie wzięła, gdyby nie to, że tutaj wylosowałam. Więc w sumie i tak nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja sobie te karteczki zachowam. Bardzo możliwe, że widzimy się za miesiąc z takim samym losowaniem. Tylko od razu mówię, że ja nie jestem osobą, która będzie się ograniczała tylko do TBR-u. Najprawdopodobniej przeczytam bardzo dużo innych książek z mojego stosu do czytania, więc tutaj się może zmniejszyć ilość karteczek, a może też przybyć, bo mogę sobie kupić jakieś książki albo na przykład pożyczyć. Więc tak, jak już wcześniej powiedziałam, średnio jestem zadowolona z tego, co mi się trafiło, ale na pewno wszystko przeczytam i z jednej strony się cieszę, bo to będzie jakaś motywacja, a z drugiej strony w sumie nie jest mi bardzo po drodze, żeby te książki czytać, no ale trudno.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie w komentarzu, jakie Wy macie plany na luty 2022 roku. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. To cześć!